To są trzy aktualne mityki z bossów, a ja w dzisiejszym odcinku postaram się je zdobyć i wygrać grę, używając tylko nich. Koniecznie zostaw łapkę w górę i subskrypcję i oglądaj do samego końca, czy udało mi się wygrać. Siemaneczko widzowie, z tej strony Hades i tak jak mieliśmy na początku, spróbujemy sobie wygrać, używając tylko mityków w nowym sezonie wraz z moim kolegą Sekerem. Siema Seker.
Siema.
Zobaczymy, będziemy spróbować podwina. No i tak, tu jest mityk, tutaj, a my sobie polecimy na M K. I później na zgubę po kolejnego.
Dziwny chłop.
Mam broń, ale może wjechać we mnie.
Ja nie mam broni. Znowu.
Dobra, ja się leczę.
No.
To uważaj, ty zabierz. Ej, buguje mi się kamera czasami.
Bo...
W taki dziwny sposób, nie wiem, czy ty też tak masz.
Też.
Dobra, to tylko nie ja tak mam. Nie widzę go.
Jest...
Ja po... Dobra, mam...
On jest full H D jeszcze bardziej.
widzę go. Nic nie trafiam. Nie ma i ma.
Tutaj jest.
Tak. Ich.
A mnie typy.
No, na mnie.
Krak.
Tak?
Na hita, na hita jeden.
Okej.
Biały ma zero.
Niebieski kraka ma. Dead? No i ostatni, ostatni.
Krak, krak, kraka ma, kraka ma.
Okej, okej.
Tutaj. Leci, ucieka.
To dawaj go, dawaj go.
trzydzieści trzynaście white. Nie, on ucieknie. Ma fizie biegnie. Ja
Tak?
Nice. Ja ammo nie mam już. Do niczego. Nie trafię go. Ja bym szybko to zniszczył.
No nie no. No nie mogę mocno lecieć. Dobra, jednak przegram.
Poczekaj, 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 biegnę, biegnę.
Dostał dużo.
White trzydzieści. Ucieka z tobą.
Co? No nie no, ja bym go wyjaśnił pierw, dopiero sobie mityka wziął. Za, za, za tym jest, za tym jest. Wjeżdżaj w niego, wjeżdżaj. Dobra, pozbyliśmy się, nie?
Tak?
No i teraz bossa szybko miażdżymy. A później jakoś będzie. Ej, a ile ten to walnie w niego, ta kula? Ej, kula przenika przez niego?
Mało.
Nie, sto osiemdziesiąt aż.
Ja nie trafię. Mało bije, chyba.
Mało? No.
No, bij w niego to mają.
Lepiej kałachem, lepiej kałachem iść. Gdzie on się schował? No. Dobra, rozwalamy. To jest jakaś królowa.
Ładuj, ładuj.
No, no.
Trafił.
Już ma zero, to też bi. Nice.
Leży.
Dobra, udało się widzowie. Mamy to. Dobra, ja biorę mityka, wywalam wszystkie inne bronie.
A wzięli mityka już? O, wzi- będzie brany chyba.
Wzięli, no. Ale dopiero teraz.
A ty nie masz jakiegoś rotate'u, żeby ten...
No, coś.
Też nie masz matsu?
No, też.
Nie wiem, czemu tak z tymi matsami jest. Możesz wszystkie bronie używać, pompy.
No.
Na razie.
Ale botem jestem.
Nie no, nie jesteś. Na pewno nie takim jak... S? Nie. Są, widzę ich chyba.
Jak jestem na tej miejscu, to mam takie lagi, że ja nic nie mogę zrobić, jak coś.
Tu. Czemu na tej tylko masz tak? Lotnie słyszę.
Ogólnie no, takie miejscówka.
Patrz! trzydzieści! Krak prawie. Plecy, e!
Wylądował mnie, no. Ale co to jest, no?
Krak. Red. Ale jestem dobry, nie? Aha. Zostawcie łapę w górę, nie?
Next team, next team to jest.
Ej, ja, mam mityka, chodź! Chodź, dam ci.
Aha.
Masz. I wywalaj wszystko, wywalaj wszystko. Tylko mitykiem graj, tylko mitykiem. I leczeniem. Gdzie on jest? Tu jest.
Poczekaj, poczekaj.
trzydzieści.
Jeszcze ma R P G? A ma R P G.
Masz. Ale ty nie możesz grać... Czym ty grasz? Co to? Jakieś meteoryty?
Ale ja mam rot, ja mam rotate, ja mam rotate. Rotate.
A, do, rotate, no, rotate możesz grać. Uważaj.
To jest duo.
Dead jeden, dead jeden.
Czemu to jest duo?
No, czemu nie trio? <laughs> No nie wiem, co za pytanie. Gdzie on jest?
Wiesz tam. No tu był.
No, był, ale...
Był tutaj.
Był, ale się zmył. Patrz no.
Plecy masz jeszcze.
Ja pitole, jak śmigłem.
Czekaj, bo drzewo mi buchę.
Raz, dwa, trzydzieści osiem, jeden.
Jestem dead, jestem dead, jestem dead.
Nie możesz.
Co to jest za gra, no?
Jak on cię zabił, jak ty miałeś pompę.
Z R P G dostałem.
Dobra, widzowie, ugram to jakoś, spróbuję.
Tutaj, tutaj.
Dobra, dałem już milion mu. Tutaj bardzo przykro, że dadłeś, no kurde.
Wybij się w górę.
Dobra. Deadnął. Dobra.
Brawo.
Tak się gra, widzowie.
Bierz medalion, bo będziesz leczyć przez chwilę.
No, no. Czekaj, jeszcze to, to wezmę.
Weź ten medalion.
Gdzie jest?
Medalion weź.
Pompa mi chodzi, gdzie jest?
Nie wiem, nie wzięli. Jest taka gówniana.
Czekaj, rotaj do uciekania. Ale szkoda, cukier, że ten...
A co mam zrobić, jak chłop wyleciał w górę i mi dał full R P G?
Kurde.
Jest, okej, M K, M K.
Dobra, mam widzowie dwie mityki, ale oddam cukierowi, jak zrezuję go. No, nie wiem, czy tutaj nawet.
Boss, zostaw. Zostaw go.
Jak no, do killi się należy, to jest rekordzik, tak?
O.
Tu cię stresować?
Aha.
I ci dam?
Tak, raz.
Niestety serek... <laughs>
Monsterek.
Ci rzucam to i to. Uratowaliśmy to.
Tak.
Dobra.
Mega pompa.
Gdzie jest trzeci mityk, ty mi lepiej powiedz.
Zabił.
O kurde.
Na mnie hopę, na mnie hopę.
Nie ma trzeciego mityka. My mamy tylko tak M-ką.
I na mnie hopę.
No idę, idę, idę.
Mam kroki.
Idę.
To nie wiem, czy to jest normalne, czy jak. A!
To.
Mapa!
Dostał trzydzieści ten.
Czekaj, czekaj, ja mam zero buildu. Nie wiem, co zrobię, no. Kamikadze mi zrobił z R P G-iem. Czaisz to?
No czekaj.
Buduję na ciebie, hop.
Dostał sześćdziesiąt. Kraka ma.
I nie walą z tych R P G-ów, uważaj.
Ale.
Ładuję na jednym. Jeden H P, dead leży.
Właśnie dobrze, że porobiłeś, nice. A gdzie jest drugi?
Mo, co mnie? On poleci i, i walnie nas.
Chłopie.
Z R P G. To jest psychopata.
O Boże, sorry! Przepraszam. Dasz radę niego, niego.
To jest, to jest psychopata.
Ale sorry. Bo mogliśmy przez nie przegrać.
On was walnie R P G-iem. Ja też przez... Ja, ja, ty musisz unikać, wiesz, bo uciekać od niego, a nie strzelać w niego.
<laughs> No. Ale wiesz co, ja się zastanawiałem, gdzie jest trzeci mityk, ten rewolwer, co na tej miejscówce tamtej. Ha!
Nie wiem, nie ma. On znowu poleci tak. Uważaj na R P G.
To jest psychopata, widzowie. To jest psychopata. Dobra, lecę w niego.
Uważaj. <laughs> Znowu to samo, sorry.
Gdzie on jest?
Ja też lecę. Tam.
Ej, dobra, widzowie, jego się nie da zapać.
Wyzapnę sobie.
Zapiesz go?
Za uszy.
Ej, res!
Na mnie, na mnie, na mnie, na mnie.
No widzę.
Otwiera skrzynkę. Dead.
Ej, dobra, jak go wyjaśnił seker.
Wypieprzaj. A!
No strzelam do nich, strzelam do nich. Ej, patrz na reza, patrz na reza.
Nie mogę. Wjeżdżaj mnie, ej, wjeżdżaj we mnie. Errorem wam mnie wjeżdża.
Dead res, no i jak to?
Mityki. Czekam.
Dostał trzydzieści. Minus sześćdziesiąt tam.
Nie mityki mają, wiesz?
Dobiłem.
Oni mają ten pistolet mityczny.
Mają rewolwer mityczny? No to dawaj, to dawaj, musimy.
Tak, to oni.
I będziemy mieli wszystko tak jakby.
Wjeżdżam.
To ja też wjeżdżam. Którego?
Na mnie. czterdzieści.
Idę.
Czerwony.
Ja mam kroki, pomóż.
Koło nam udaje. O, jeszcze z R P G nawala. Krak jeden. Wjeżdżam tam.
Krak jeden, dead?
White.
Nice.
Dead, last, last, last.
Pomóż mi, pomóż mi, bo jakiś psychopata Andrzej.
Czekaj, biegnę. Mam...
Ma.
Mam pistolet.
No to ty pograj, ty pograj. Ale nie, w sumie nie wiem, jak chcesz. <laughs> Ty, ty masz pompę w sumie.
Masz pompę, masz pompę, masz pompę.
O, dzięki, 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 dzięki.
Zagram z tego rewolwera. Okej?
No, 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 zagraj sobie. Dobra, widzowie, mamy wszystkie mityki najprawdopodobniej.
Bo będę miał na daleko i na blisko.
Z bossów. Challenge na razie udany.
No wszystko mamy.
No, no, no.
Wszystko.
Jak chcę, nie wiem, co mogę sprawdzić, co zrobi z tego? Bo to jest S K aż.
E, złote. Prawie złote.
Ale chodzi mi o leczenie jakieś.
Nic nie wyszło.
O, to mogę wziąć. Ej, flarę mogę używać!
No możesz, no.
Dobra. Bo flara zaznacza, widzowie. Zostawcie łapę w górę, nie? No, to akurat może wyjść.
O, a teraz mogę wywalić już te medaliony. Wcześniej był bug, jak graliśmy.
Aha, aha.
A, na mnie. Na mnie jest jeden. A to boty. Daj mi kilo.
No to bez to, no.
No bez.
Tu gdzieś był. Chodź, dawaj go.
Ląduję na nim.
Nice.
A to bot jakiś. Spinguj to, spinguj to, bo widziałem chyba. Tylko tam.
No już, już.
Nie ma.
Poczekaj, ja apteczkę biorę, dobra?
Tam jest. Ta, tam jest. To jest tam.
Dobra, uważaj. No to ja idę już do ciebie. Idę.
Boty, boty. A to z botów to jak chcę killa?
No wali ich po prostu.
Nie ukradł mi killa.
No wali ich po prostu.
Bot.
Nice, nice. Mamy już prawie dwadzieścia kili, dziewiętnaście.
A co w kolejne boty?
No ale to się może udać, kurde. Walnąć flarę gdzieś, żeby zaznaczyć?
Byliście? Góra? No, tam jestem ostatnim chłopie, wiesz?
Ostatnie, ostatnie?
W sensie w tym. No ostatni, ostatni.
Tak?
Stylówka.
Tak, dobra.
Go.
I daj go, daj laser. Ale go wywaliłeś, co ty mu robisz?
Bije. Jak mnie bije, to sauna, czekaj.
No jak chcesz. Gdzie on? Dobra.
sześćdziesiąt?
Ja będę dead.
Plecy masz, plecy. Dawaj.
Ja gram soczek, ja gram soczek.
Graj, graj. Ja go wywalę.
Dałem mu sto jakby co.
Wywalam ich.
Tak?
Samo R P?
Tak, ale też są na soczku, masz.
Ja ich wywalać.
Kurde, widzowie, oni coś knują.
Wleciał.
Chłopie, ja nawet nie wiem, gdzie ich wywalasz.
Się on sam wyleciał, wiesz? Dobra. Zostałem.
Dawaj. jeden siedemdziesiąt jeden.
Ja piję biga. Dobra, mamy, mamy przywierca.
Oni mogą nam zepsuć ten, wszystko. Uważaj.
Lecę się. Buduję się.
No ja wiem, wiem. Ja bym go dojechał, ale nie wiem.
On wyleci w górę ten mój.
Tak? Kurde, jak jednego zabijemy, to już będzie git.
Tam gdzieś. Trzy. czterdzieści.
Nice.
Ja go gonię, okej?
No, no, no.
Okay?
White ma on. trzydzieści white, trzydzieści white ten.
Crack? Dead, leży.
Dobra, nice, nice. No i kozak.
dwieście, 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 dead.
Ostatni został. No wiem właśnie, nawalisz go, tak?
White czterdzieści.
Nice, widzowie! Winek.
Ci go.
Udało się, powiem wam. No challenge był ciekawy. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Po więcej właśnie takich filmików. No i możecie wpisać mój kod twórcy jeszcze H D S F N w sklepie. Dobra, do następnego. Yo!